Witajcie moi drodzy! Co kilka lat należy sprawdzić zawartość składników pokarmowych w glebie, aby się dowiedzieć, jakiego pierwiastka może ewentualnie brakować i w jakiej formie możemy go dostarczyć. Jak to robimy? Z kilkunastu miejsc na planie litery X, Z lub W pobieramy próbkę gleby łopatką poprzez przeciągnięcie jej pionowo po ściance wykopu. Wszystkie próby umieszczamy w wiaderku i dokładnie mieszamy. Następnie z wiaderka pobieramy około pół kilograma gleby, która będzie próbą uśrednioną. Umieszczamy ją w słoiku lub w woreczku foliowym. Próbkę należy dostarczyć jak najszybciej do stacji chemiczno-rolniczej, aby wynik był miarodajny. Po kilku dniach dostaniemy odpowiedź zwrotną z informacją o zawartości składników pokarmowych oraz z dalszymi zaleceniami.